12 grudnia 1995 roku kanałem Kilońskim płynie na wschód niemiecki frachtowiec Sabine D z 90 kontenerami na pokładzie. Z jakiegoś powodu, prawdopodobnie na skutek zablokowania steru, Sabina wyrżnęła dziobem w północny brzeg kanału i kładąc się na boczku zasnęła. Była bowiem godzina 3:30 nad ranem, ale swoim zadkiem zablokowała kanał, także płynący w pobliżu Baltic Champ pocałował ją w kadłubek, robiąc dziurkę 4 na 4 metry. Sabinka legła na dnie, kilka kontenerów zmyło z pokładu i poszło pod wodę, a 11-osobową załogę przetransportowano do szpitala. Uszkodzony frachtowiec długo blokował żeglugę kanałem Kilońskim. Akcja usunięcia statku należała do bardzo trudnych i skomplikowanych operacji. Po wielu kłopotach Sabinę D ustawiono do pionu i odholowano do stoczni. Tam stoczniowi magicy zrobili z niej cacko i z nowymi papierami, z nową nazwą, zresztą wielokrotnie zmienianą, Ganz New Ship pływał po 7 pobliskich morzach, zarabiając kasę dla kolejnych właścicieli. Warto wspomnieć, że wśród przewożonego Sabiną D ładunku były bożonarodzeniowe smakołyki i drogie prezenty oraz coś bardziej wystrzałowego, a mianowicie kilka kontenerów fajerwerków dla duńskiego dworu królewskiego oraz 76 pojemników z wyjątkowo toksycznymi substancjami chemicznymi. Od 1995 roku Sabinę D stała się synonimem czyhających nieszczęść żeglugi kanału Kilońskiego.